Hejka, tu Zuzanka. Nie.
I?
Hejka, tutaj Olis.
Zuzanka, co my dzisiaj będziemy tutaj robić?
Koktajl.
Jaki koktajl?
Truskawkowy.
Co nam jest potrzebne do takiego koktajlu?
Truskawki, blender, maślanka i dzbanek.
No to do dzieła. Co teraz? Co, co musimy teraz zrobić? Truskawki gdzie wsypujemy?
Do dzbanka.
No to dawaj.
Wsypujemy. Widzicie? Trzeba się wsypać.
A trzeba najpierw takie truskawki umyć?
Taka. Ja już je umyłam.
Mhm. Aha, wcześniej. No to dobrze. Czyli są przygotowane.
A ja umyłem jedną.
To najważniejsze. A ty umyłeś jedną. No to nieźle.
I to rzucamy, rzucamy. Zobaczcie, jak dużo już mamy.
No chyba do pełna.
Na pewno, tak. Tak. I, i już wszystkie, widzicie? Mis, miska jest pusta.
To co teraz robimy?
Le, dolewamy maślankę.
No jasne. Ja ci może odkręcę, to trochę trudno się odkręca.
Tutaj!
O!
A to tutaj.
Proszę, trzymaj. I to do dzbanka.
No.
No, no ale wlewasz do dzbanka.
A nie za dzbanek. A ile?
Do pełna.
Bo by Na truskawki też mi się lało. Na truskawki też jest trochę. Do pełna.
Stop.
Stop. Tyle.
Jasne, że stop. Wystarczy. Dobrze. A więc teraz co zrobimy?
Dobra. Blendujemy. Dobra.
Ja włączam.
Włączaj.
A blendera można używać tylko
Osobą dorosłą.
przy rodzicach.
Tak.
No to gdzie trzeba nacisnąć?
Tutaj.
No i wciskaj.
Ups. Patrzcie, jak to się blenduje. Widzicie, już zaczyna się. Widzicie? Taki efekt żółty. To już jest różowe.
Nieźle to wygląda.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ta maślanka barwi się na kolor czerwony.
Nie, różowy taki.
Aha, to jest różowy. Przepraszam.
Tato, chodź! Widzicie, jak się bawi kolor? Ups!
Nic nie szkodzi, Olafek. Musimy poczekać chwilę. Co?
No tutaj.
Co tutaj?
Widzisz?
Przelewa się?
Tak.
No poczekaj, może troszeczkę odlejemy. Ja wezmę troszeczkę odleję, żeby się nie rozlewało. No i możesz blendować dalej. Jak Suzanka skończy, to dostaniesz, dobra?
Teraz Olaf. Teraz.
Aha, chcesz blendować, dobra. No to naciskaj. Czyli blender blenduje truskawki.
Tak.
O, ale zamiksował. Na dole tam jest niezły wir z tymi truskawkami.
Nie można.
Tacy.
Teraz Zuzia.
Dobrze.
Olaf, poczekaj na mnie chwilę, dobrze?
I kolor.
Zmienia się kolor?
Tak!
Nieźle, co?
To.
Takie gotowanie to niezła zabawa, nie?
No, teraz ty.
Oj, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Właśnie, mogę? Dobra. Czekaj, zrobimy teraz takie coś. Musimy na chwilę ten blender tak wyjąć i tak, o. Trzeba tak blenderem też ruszać, wiesz?
Mm, ja też chcę.
Też chcesz tak ruszać? Dobra.
Ja!
Poczekajcie, a może poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Olaf, poczekaj chwilę. Ja trochę odleję, wiesz, bo trochę chyba tej maślanki mamy zbyt dużo. Okej, dobra. Dawajcie.
Ja też chcę. Zuzia też.
Tato, wylało się.
Nic nie szkodzi, pościeramy. Pościeramy to.
Widzicie, jakie już się robi różowe?
Ja to jest to.
Dawajcie.
To maślanka.
Siema.
Dobra, pokaż. Teraz będzie kontrola jakości. Czy jeszcze są całe truskawki? Jeszcze są. Chyba jeszcze są. Dobra, jeszcze troszkę. Kręć, kręć. Działaj, działaj.
Nie, teraz ja.
Widzicie, jak Ola ląduje? Widzicie, jaki?
Olafek.
Zobaczcie, co to jest.
Ale włóż to, Olafek, do środka i wtedy można blendować, no.
Zobacz, zobaczcie, jaki tutaj blender jest też brudny.
Zielony.
Mhm.
Widzicie?
Czyli wszystko trzeba będzie potem dać do mycia.
Makarowa.
A kto to będzie wszystko mył?
Ty, tata.
<laughs> A czemu ja? Najgorsze zadania dla mnie.
<laughs> Widzicie, jak się robi? Widzicie? Nie.
Dobrze, to teraz ja pobawię się znowu w kontrolę jakości. Okej. Dobra. Moim zdaniem wystarczy. Wystarczy.
Tak,
Dobrze.
dobrze. Teraz można ten.
Super. Dobra, odkładam blender. O, może wezmę go tak do miski, żeby nie kapał. I tutaj go dam do zlewu.
Dobra. Niech sobie kapie do miski.
Okej.
Tata, niech sobie kapie do miski.
No. Dobrze. Czyli co? Testujemy?
Tak.
Tak.
Mam takie szklaneczki.
Ja chcę tą.
Tą chcesz? Ta będzie twoja?
A ta moja.
A ta, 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 ta.
No dobra.
Tam po środku jest moja.
Okej. No to na zdrowie. Cyk. Cyk.
Dobre.
Dobre. Niezłe, co? Kwaśne trochę, co?
Tak.
Mm. Dobre.
Tak, dobre.
Czyli mamy gotowe. Super.
Malote.
Pa! I zostawiacie łapki w górę i subskrypcję.
To jest malote.
Wąsa masz. <laughs> Super.